W dniach dziewiątego dwunastego sierpnia odbywał się szósty bajkowy plener Warsztaty Ilustracji. Prowadził go artysta plastyk z Białorusi Edward Gałustow. Koordynatorem z ramienia Tarnobrzeskiego Domu Kultury była Elżbieta Miśkiewicz-Zamojska.
Pierwsza wystawa to mój ulubiony bohater filmowy Pszczoły i inne owady.
W tym roku w plenerze dominowały prace w technice wycinanki.
Połączyliśmy faktycznie warsztaty ilustracji z warsztatami wycinanki, wycinanki białoruskiej. Po prostu, chociaż rozmawialiśmy na zajęciach o wycinance polskiej, bo, bo pokazywałem wzory różnych wycinanek z różnych regionów Polski, no i spróbowaliśmy to połączyć.
Uczestnicy pleneru otrzymali dyplomy podczas wernisażu wystawy dwunastego sierpnia. Efekty ich prac można oglądać w Galerii Tarnobrzeskiego Domu Kultury do siódmego września. Również do siódmego września można oglądać prace powstałe na dziewiętnastym Międzynarodowym Plenerze Artystycznym Bolestraszyce Tarnobrzeg dwa tysiące szesnaście. W plenerze wzięło udział dwudziestu artystów z Polski i Europy. W Bolestraszycach i Tarnobrzegu powstało trzydzieści prac, dla których inspiracją były miejsca pobytu artystów.
Narcyzowi Króleckiemu, dyrektorowi Arboretum. Imponujące i ciężkie zadanie, ale od razu na początku chcę i to jest jak gdyby dla mnie ważne, więc te dwie prace te dwie prace wykonał Edward Gałązko.
Dziękujemy bardzo.
Wystawę prac można oglądać w Galerii Tarnobrzeskiego Domu Kultury do siódmego września, natomiast w Bolestraszycach prace będą eksponowane w Galerii u Piotra przez cały październik.